W tej części filmu opowiem o nierównowadze między energią żeńską i męską, o manipulacjach i o próbach wykorzystania to, kim druga strona jest. Znalazłam w internecie wielu coachów, którzy namawiają kobiety do tego, aby sprawiały swoją niedostępnością, żeby mężczyzna za nią biegał. Wykorzystując tym samym to, co powiedziałam, że mężczyźni to tak naprawdę myśliwi. Mężczyźni lubią polować. Oczywiście ci coachowie mają zupełnie co innego na myśli, natomiast wiem, że zdarza się, że kobiety to wykorzystują w drugą stronę, szczególnie kiedy chcą zapanować nad mężczyznami. Myślę, że można wtedy uznać, że może mieć taka kobieta zbyt dużo energii męskiej w sobie, wie, jak to wszystko funkcjonuje i chce to wykorzystać na swoją korzyść. Nie musi tak być, oczywiście, że nie musi tak być. Jednak, drogie panie, nie zapędzajmy się w tym. Uważam, że tego typu manipulacje, bo nazwijmy to wprost, jest to manipulacja, nie jest niczym zdrowa. Oczywiście, że związek i ta interakcja z mężczyzną to jest pewnego rodzaju wojna umysłowa. Przynajmniej na początku, jeżeli chce się kogoś zdobyć. Natomiast nie musi to przechodzić całkowicie w manipulację. Oczywiście nie tylko kobiety to robią, robią to również mężczyźni, którzy widzą, że kobieta jest bardzo, bardzo za nimi, czyli wykorzystują jej energię żeńską, to, że jest empatyczna, to, że jest kochliwa i grają takich niedostępnych po to, żeby kobieta jeszcze bardziej się w nich zadłużyła, jeszcze bardziej przyciągają ją na swoją stronę. Panowie również tak nie robimy. Manipulacje, jeśli pojawiają się już na początku związku, dają dużo do myślenia i uważam, że osoba, która jest świadoma siebie i swoich wartości, nie będzie się do tego posuwała. Będzie otwarta, będzie czysta, będzie szanowała drugą osobę i mówiła wprost i stawiała po prostu granice. Jeśli macie w sobie program nieprzerobiony, jeśli macie w sobie blokadę, jakąś traumę z przeszłości i wchodzicie w związek z poziomu głowy, czyli nie chcecie otwierać swojego serca, nie chcecie kochać, ale pojawiła się jakaś osoba, nie chcecie być już sami, uwierzcie mi, że przyciągnęliście w tym momencie osobę taką samą jak wy. Osobę, która też się boi być sama, osoba, która na pierwszy rzut oka może wam się wydawać zakochana w was, bardzo was kocha, bardzo was chce Ale wcześniej czy później nastąpi między wami takie szarpanie. Ta osoba będzie coraz bardziej na was naciskała, szukając w was potwierdzenia, że jest kochana, szukając w was potwierdzenia, że dobrze zrobiła, wchodząc w ten związek, próbując sobie udowodnić, jaka jest cudowna, jaka jest kochana i wartościowa poprzez wasze zachowanie, czyli poprzez naciskanie w was na coraz większe deklaracje. A ponieważ weszliście w ten związek z rozsądku, bez uczucia, nie będziecie chcieli dawać z siebie więcej, więc wcześniej czy później ten związek stanie pod mocnym znakiem zapytania i dopóki oboje tak naprawdę nie przerobicie swoich traum z przeszłości, ten związek nie ma najmniejszych szans. I często jest jednak tak, że nie wszyscy są gotowi na przerobienie swojej przeszłości, z traum, zapomnienia tego, co się wydarzyło. I niestety takie związki po prostu się rozpadają. I zastanówcie się, czy chcecie wchodzić w ogóle na samym początku. Na pewno dostaniecie mnóstwo znaków zapytania, mnóstwo czerwonych flag i zaoszczędzicie sobie tym samym i drugiej osobie wielu miesięcy i lat szarpania się wzajemnego, bo wy będziecie za wszelką cenę unikać deklaracji, a ta osoba, chcąc poczuć się wartościowa, chcąc poczuć się kochana, będzie na tę deklarację coraz bardziej naciskała. Ten obrazek jest bardzo seksualny. Ten obrazek pokazuje najpiękniejsze połączenie między kobietą a mężczyzną, jakie może być. Spójrzcie, jak ta energia męska i żeńska pięknie spotykają się po środku. Więc gdy spotkacie drugą stronę, która jest waszym zrównoważeniem, czyli męski mężczyzna spotyka żeńską kobietę, może nie brzmi to tak pięknie jak męski mężczyzna, to to, co się dzieje w łóżku, to jest po prostu boski, niebiański seks. I drogie panie, będę teraz już zwracała się według płci. Drogie panie, docencie to, że jesteście obiektem pożądania waszego mężczyzny. Bądźcie kobiece. Znajdźcie w sobie tę równowagę między nie tylko emocjami i uczuciami, i budowaniem domu, i sprzątaniem, i gotowaniem. Odpuśćcie sobie to czasami na rzecz tego, żeby poczuć się sama w sobie seksownie i dać temu mężczyźnie i sobie, i sobie też piękny seks, bo energia, która w tym momencie się wytwarza podczas takiego seksu, podczas spotkania dwóch energii przeciwstawnych, ale kochających siebie, uzupełniających siebie, Taka energia tworzy, ta energia tworzy coś niezapomnianego. To nie jest tylko akt sam w sobie. To jest cementowanie związku. To jest kreacja. To jest twórczość. To jest spełnienie. To jest radość. To są najpiękniejsze emocje, najpiękniejsze uczucia. To jest wybuch jądrowy. To jest nie tylko akt, to jest wypełnienie waszej duszy najpiękniejszymi uczuciami, najpiękniejszą energią, jaka może tylko istnieć we wszechświecie. Dlatego, moje drogie panie, jeżeli wasz mężczyzna przychodzi do was i uszczypnie was w pośladek, czy złapie za pierś, czy powie do ucha coś sprośnego, nie oburzajcie się. Uznajcie to za olbrzymi komplement. A drodzy panowie, jeżeli chcecie mieć fantastyczne kobiety w łóżku, to doceńcie to, co robią w ciągu dnia, odciążcie je z tych obowiązków, pomóżcie im, gdy trzeba, a dzięki temu będziecie mieć cudowny, niezapomniany seks. Kochani, osoba, która szczerze kocha siebie miłością bezwarunkową, osoba, która zna swoją wartość, nie czuje się w żaden sposób skrępowana, nie czuje się wcale źle w momencie, gdy partner podejdzie, uszczypnie ją w pośladek, czy złapie za pierś, czy powie sprośne rzeczy do ucha. Taka osoba ma świadomość tego, że jest pożądana, że jest obiektem pożądania i czuje się z tym po prostu dobrze. I wie i docenia, że oprócz takich sprośnych gestów jej partner potrafi też jej zrobić rano kawę, podać jej ulubioną kawę, czy przykryć ją kocem popołudniowej drzemce. Wszystko to tak naprawdę polega na równowadze, równowadze nie tylko w sobie, ale równowadze też na braniu i dawaniu w związku. W momencie, gdy wy sami będziecie się dobrze ze sobą czuć, macie gwarancję, że wasz partner również będzie dostrzegał waszą wartość, również będzie dostrzegał waszą miłość i będzie was szanował. I nieważne, w co będziecie ubrane, czy będzie to mini, czy będzie to sukienka z wielkim dekoltem, czy to będzie rozciągnięty dres. Kobiety, które czują się pewne same ze sobą, zdają sobie sprawę ze swojej seksualności, czują się dobrze w każdej sytuacji. I mężczyzna, uwierzcie mi, mężczyzna to czuje, niezależnie czy będziecie w rozciągniętym dresie, czy będziecie w wieczorowej sukni. Pewność siebie, poczucie własnej wartości, czucie własnej seksualności po prostu z takiej osoby emanuje. A w tym momencie przyciągniecie mężczyznę, który to doceni, który będzie to szanował. Tego Wam życzę z całego serca.
Kochani, życzę Wam przede wszystkim, żeby zagościła w Was równowaga. Akceptacja tego, kim jesteście, jacy jesteście oraz akceptacja drugiej osoby taką, jaka jest w rzeczywistości. W moim odczuciu, w moim zdaniem jest to gwarancja udanego związku i pięknej miłości. Dla mnie osobiście nie istnieje definicja miłości, ponieważ dla każdego z nas oznacza ona coś innego. Dlatego działajcie zawsze w zgodzie ze sobą, ze swoim wnętrzem. Nie róbcie nigdy nic wbrew sobie, bo wcześniej czy później wasz umysł, wasze prawdziwe ja, to kim jesteście, zepchnie te negatywne myśli w wasze ciało i przekształci się to w choroby. Tego Wam nie życzę. Życzę Wam cudownej drogi w odkrywaniu siebie. Życzę Wam cudownej drogi w odkrywaniu swojej seksualności i życzę Wam pięknego i udanego związku na każdym poziomie. Dziękuję.